Przy okazji mi przyjdzie ona.
A będziesz go jeszcze ten modernizował, czy nie?
Nie, no już daruję sobie, po co.
No to okej.
No to poczekaj, no poczekaj, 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 bo ja muszę najpierw wejdę, to jeszcze ta animacja wchodzenia jest.
I'm ready. O Jezu, ty i twoje animacje.
No i teraz jeszcze tu wejdę, o.
Ja sobie polatam nad miastem. Pokażę widzom miasto.
Lubię animacje.
Lubisz animacje?
Lubię bardzo animacje.
Aha. Ale takie animacje wchodzenia do budynku?
Tak.
Już każda animacja jest spoko.
Każda jest spoko.
Czekaj.
Każdego animatora szanuję.
Czekaj, gdybym tutaj był...
Nieważne, co robi.
Okej, to co, gotowi jesteście, czy nie?
No, u mnie już poszło.
No u mnie też.
Dobra.
Kurde, pierwszy raz nagrywam od miesiąca chyba, albo dwóch.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł Dzienniewski oraz Bertbert.
Siema.
I dzisiaj kontynuujemy klub motocyklowy, zabawę.
Cześć, jestem Bertbert.
Znowu Paweł chce pieniądze zarobić.
Właśnie usiadłem na krześle, a nie wstałem. O i to dobra.
Elektrycznym?
Bo się odwróciłem, żeby do kamery było, żeby moja postać była do kamery i tutaj zobaczcie.
Skie!
No co, może chciał się wykończyć. Kogo tam wie.
Ciebie wykończę zaraz, no.
Rozerwać się chciał.
Mnie nie... <laughs> Rozerwać się chciał, tak. Mnie nie możesz wykończyć.
Ciebie rozerwę. Dobra.
Idę zapolować na Bertberta.
Skok na kasę! Otwórz sejf i dostarcz pieniądze do punktu odbioru.
O, lecę tam.
O, słuchajcie, ogólnie dzisiaj wzięliśmy opresory MK2.
Dobra.
Jej!
Bertbert wziął jedynkę.
Oj.
Ogólnie animacja dalej wychodzenia.
Tylko muszę chwileczkę poczekać, aż mi przyjdzie ta MK1, ale spoko, zaraz będę miał.
Dobra.
Ja już tam lecę. I oto ogarnę spokojnie.
Dobra, ja też tam lecę.
Dobra, spokojnie.
Powiedzmy, że lecę.
Uj, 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 wiadukt.
Hop. Tak to wygląda. Klub motocyklowy na latających motocyklach. Słuchajcie, dajcie znać, co wolicie.
Bo
Ale MK1 to ja tak dawno, kurde,
Latające motocykle?
to są
Czy?
nie korzystałem.
Nimbusy 2000.
Tak, Nimbusy 4000, czy...
4000.
<laughs> Co?
To są latające miotły, tak.
Latająca miotła tam leci.
Latające miotły chcecie, czy ten? Czy takie zwykłe motocykle są lepsze według was?
MK2 jest spoko do robienia misji właśnie takiej, tak ta właśnie na przykład, nie? To jest spoko, spoko opcja naprawdę dla mnie.
Mówisz?
No. Natomiast prywatnie wolałbym chyba jednak normalny.
No nie wiem, ciężko powiedzieć w sumie.
Phil GTA. Phil GTA.
Dobra, Bertbert tam już ciśnie, ale chyba na zwykłym motocyklu ty ciśniesz, nie?
Oj, oj.
Tak mi się wydaje.
No tak, no bo czekam, aż mi przyjdzie ta MK1.
Okej, dobra, Skie powoli dolatuję do ciebie.
No ja już tu jestem ogólnie, tylko teraz czekam, czy ich rozwalić ich, czy czekać na ciebie.
Okej. No, czekaj, gdzieś, uwaga, już jestem bliziutko.
Poczekaj, bo później Paveł będzie narzekał, że bez niego
No właśnie poczekam na
Spokojnie.
robimy, no.
niego, no później będzie. Boże, znowu beze mnie to zrobiłeś wszystko.
Zobacz, już jestem. Siema.
W ogóle co za odcinki z tobą nagrywa się, ja nie wiem.
Ale czemu w ten sposób? A nie chyba trzeba ich rozwalić. To co?
No ja właśnie...
Rozwalamy. O, patrz, już są!
Strzelaj do niego!
Już strzelamy?
No strzelaj.
Teraz? Pyk!
Tyle. Ja sprawdzę, czy już mogę wezwać.
Pyk! Czy mamy coś tam? Co mamy zabrać z tej stoczni w ogóle?
Pewnie coś co rozwaliłeś już ogólnie, wiesz?
O, mogę już wezwać.
Na pewno nie. Patrz, pyk, motocyklista Paweł Koteł.
Kurde, MK1, jak ja dawno jej nie używałem.
O. Hop.
A gdybym tak Paveł rozwalił?
Siema.
Oj!
Dobrze, Skie, dobrze.
Oj!
No, no, ostrożnie, panie.
Oj! It was pretty close.
Fuch!
Tak na wszelki wypadek podkreślę.
Czekaj, ja muszę zaparkować sobie gdzieś właśnie ten.
Nie, musimy chyba zejść z tych motocykli, bo to jest w sejfie. Słuchaj, włam do sejfu, więc...
Bo tu po lewej gdzieś musi być safe.
Nie, u góry jest.
Prawej?
O Boże, ja nie mam w ogóle broni w tej
Tu u góry musimy.
Idę z Pawłem, może umrze pierwszy.
MK1 prawie.
Chodź, chodź.
Jak tu się wchodziło na górę? Wy tam już weszliście, czy jak to jest?
Tak, tak, jak wchodzi, od prawej
Tak, już wchodzimy.
No dobra, to...
strony się wchodziło.
Patrz, ile ich tu jest! Jeruna! Jeruna!
Pieruńskie to pomioty!
Bierz to! Turbo świnie! Patrz!
Turbo świn.
Ten to w ogóle z minigunem wjechał.
No chłopie, ich tych tutaj jest tyle, że to szok.
Żyje, żyje, żyje ziomek!
Dobra. Uwaga, tam jeszcze jeden przeszczep stoi.
Dobra, włam się do sejfu, Skie. Albo
Ja?
Ja się włamię.
Paveł, nieważne.
No Paveł oczywiście musiał, nie?
Czekaj, przytrzymaj AD, aby przekręcić
Kurde.
Przykładam ucho do sejfu.
tarczę.
Czekaj, mogę go walnąć?
Kiedy będziesz blisko właściwej pozycji...
Otwórz ten safe.
No jak mam otworzyć, jak mi uderzył?
To...
Uwaga, idą.
Idą!
Jeszcze raz.
Shotgun w rękę. Plecy, plecy, plecy.
Czekaj. O, dobra, teraz wibracje, tak?
Wibracje, co?
Zatrzymaj się, kiedy wibracje będą najsilniejsze. A skąd wiesz, jakie wibracje?
No
Bertbert, dostrzelaj do niej, zabiją mnie zaraz.
kurde, a co ja robię?
Ja słyszę policję w ogóle.
Okej.
Ale to nie jest policja, to jest straż pożarna.
A, czekaj, w drugą stronę.
Psy jadą.
Dobra, otwieram.
Straż pożarna, policja mają trochę inny ton tego, syreny.
O już nie ten, nie kozarz, tak? Za dostaniesz RPG w twarz się zdziwisz.
A, czekaj chwilę.
<laughs> Inteligentna bitwa.
<laughs> Jak ty zakrwawiony cały jesteś, stary.
Dobra.
Tłuką się po pyskach.
<laughs> Bomba.
Czekaj, spokojnie. Rozpraszacie mnie, ja tutaj muszę się skupić.
Bomba.
Ja w ogóle nawet dźwięków nie słyszę.
<laughs>
Co za gałgany, no.
Tłuką się po pyskach.
I to jest najlepsza zabawa, jaka może
Dobra, otwarłem, no.
No nareszcie, ile można czekać?
istnieć.
Ej, pusty jest.
Przecież leżą pieniądze pod tym.
O, tu są, dobra. Nagle się zrespiły.
Ja biorę jedne. Chyba spadamy stąd.
Dobra i...
Dobra, hop, hop, hop.
Oj, tu nie ma wyjścia.
Tu na dół, skrótami, patrz. Pyk!
I zginiemy przez to. <laughs> I na mordę spadłem.
Spokojnie. Dostarcz pieniądze do punktu.
Dobra.
Chodź tu.
Gdzie jest ta moja miotła, kurde, wersja 1?
Bierz miotłę.
Zamówiłeś sobie już ją?
Bierzcie miotły, bierzcie miotły, bierzcie miotły.
Chyba czekajcie, bo na MK1 to się inaczej trochę latało chyba, nie?
Strażaki przyjechały!
No tak. To inaczej wyglądało.
W lewo, Skie, w lewo.
A jestem w prawo.
Gdzie ty lecisz? Tam. Tam
Ty się w ogóle nie znasz.
Trzeba było się tak odbijać jakby.
trzeba lecieć. No.
Odbijać tam się trzeba?
Pyk, flary!
No.
Elegancko.
A gdybym tak Pawła przypadkiem postrzelił,
Chłopie, jak ci postrzelę, to normalnie oczy ci wyjdą, no.
to co by się stało? Ja w sumie MK1 nie latałem nigdy za bardzo.
No nią jest trochę inaczej, tu jednak trzeba trochę się...
Tak, no trzeba często właśnie przyziemić.
Aha.
Znaczy trzeba przyziemić i ogólnie bardziej jest taka chyba skillowa według mnie.
Skillowa, do tego nie używam pewnie.
<laughs>
Bo to się mogło źle skończyć.
O, i można z niej spaść, w sensie i jak coś przyryjesz.
O, i się nie ładuje, ale lipa. Weź to ładuj, chłopie.
Co ładujesz?
A, dobra. Czyli tego się nie da ładować przy ziemi.
Co jest? Nie mogę wsiąść.
Dobra.
Nie, bo MK2, myślałem, że MK2 można naładować, jak się jedzie, tak?
Nie, to puścisz gaz, w sensie ten, no.
Tak, jedynkę.
Gaz i chyba wtedy się ładuje, nie wiem.
O, no faktycznie, dobra, okej, racja. Nigdy nie latałem, bardzo rzadko latam.
Gdzie jest ten punkt odbioru, kurde?
Daleko.
No właśnie strasznie daleko to puścili.
Za miastem jest aż. A co wy sobie ładujecie, puszczając gaz?
Ale szkoda, że to się nie ładuje. No jak MK2 puścisz, to się ładuje ten, turbo, nie?
No. A pod którym jest turbo?
Pod X-em chyba.
Pod X-em.
Ej, faktycznie.
Albo pod E.
Boże, tyle lata na MK2 i nie wiedział?
Ja mało używam MK2.
No co?
Ta, ta.
Jasne, jasne.
Ja tylko, żeby was rozwalać czasami.
No właśnie. Czyli często.
No właśnie.
Co poradzę?
Także słuchajcie, ogólnie kwestia wygląda tak po prostu, że ja też rzadko to używam.
Bo się boisz mnie, dlatego.
Raczej wolę tradycyjne motocykle, muszę przyznać.
Lądowanko.
Nie, ten K2 psują trochę klimat tej gry, ale...
Dobra, tu jest, tak?
Ale tak samo te czołgi przecież te wszystkie, kurde.
Znaczy no, te czołgi to jeszcze można zdzierżyć, ale też <laughs> mogliby sobie, kurde, darować.
Pyk, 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 czekaj, tu jest, tak?
Oddałem.
Tutaj?
No.
Dobra. Dostarczona, jeszcze Bertbert został.
Lecę, lecę, lecę.
No. Gdzie ten Bertbert? Co ty robisz? Przestań mi strzelać w to!
Może go rozdupia go. Uj, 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 uj.
No, wypadł. O, Bertbert przyleciał, patrz, tutaj.
Dzień dobry.
Dobra, ja już lecę w takim razie do tego.
Spadł z motorka.
Tak to się nazywa.
Po kolejną misję.
Na miotle.
Po kolejną misję, tak jest. Przydałoby się, nie?
Jak tym się... Czekaj. A, na X się rozkłada skrzydełka.
Dobra.
Ciekawe.
No tak, i na E tam masz turbo przy jedynce. Dajcie znać, czy wolicie właśnie jedynkę opresora, czy dwójkę.
Ło! A jak tym się do góry lata?
No, Ctrl i Shift.
A, widzę, dobra, widzę. Okej.
No, także...
Tylko musisz na X sobie rozłożyć... What the fuck?
Rozłożyłem skrzydełka sobie. Czy ty właśnie umarłeś?
Ej, kurde, co się stało?
Co zrobiłeś, Bertbert?
Czemu mi rozwaliłeś motorek?
Ale no ja sobie stary jechałem i po prostu nagle zginąłem. I eksplodował motocykl.
Kliknąłeś prawy przycisk myszy pewnie.
Ej.
Ale właśnie nie, no ale to nie ma sensu. To nie jest, kurde, Vigilante, że o krawężnik się rozwala ten.
To czekaj, bierz swojego MK1, ja sobie zamówię nowego.
No dobra, zanim Paweł tam przyleci, to ja przy okazji może zabiorę.
Dobra, ja już tu lecę.
Jak już mam mieć TMK1, to przynajmniej się zmodyfikuję może. Czekaj, tylko jak to było, to chyba w mobilnym centrum
Będziesz robił operację
Dobra,
się...
plastyczną?
ja już prawie doleciałem. Moja miotła już prawie doleciała.
Czekaj, to był...
Nimbus 4006.
Funkcja niedostępna podczas pracy dla innego gracza. Dope.
Hehe!
Widzisz?
Dope.
Taka sytuacja.
Dobra, czyli będę na stokowej, kurde.
Dobra, jestem na miejscu, praktycznie jestem na miejscu już.
Nareszcie.
Jeszcze chwila, poczekam, muszę tylko przyziemić.
Ile masz, ile mamy czekać?
<laughs> Nie mam rakiet, kurde.
O nie, muszę czekać 4 minutki muszę czekać na mojego opresora przez niego.
Muszę to przyziemić. Dobra.
A czekaj,
Uwaga, wbijam do siedziby.
To? 4 minuty teraz?
może tu mogę zamówić? No?
Kurde, oni zwiększają ten czas czekania na MK2 coraz bardziej, nie?
A przez mechanika może zamówię, czy nie?
Dobra.
Bo ja teraz pływałem
A nawet nie wiem.
Otwieram drzwi.
przez klub.
Otwórz tą klamkę. O, ile keczupu mam na klacie.
3,5 minuty muszę czekać przez Bertberta. Wszystko jego wina.
Czemu przeze mnie? Nie moja wina, że twoja MK2
No, najwyżej
Nie
nagle mi
weźcie inny motocykl
potrafisz latać
eksplodowała.
jakiś.
nawet MK2.
No bo ja się nie nadaję do MK2.
Dziadu.
Dobra, skok na kasę.
Ty dziadu, ty.
Znowu tutaj... A, czekaj, bo to jest to samo, co robiliśmy chyba.
A coś innego weź teraz.
Ja jestem wiekowy, ja używam rzeczy tradycyjnych.
Czekaj, podwózka. O! Weźmy tego ziomeczka. O nie, następne zlecenie będzie za minutę 25.
Du, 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 du.
Tradycyjnie wezmę sobie...
Więc chyba tradycyjne cięcie.
Nie, żadnych cięć! O Jezu, uciekam strażakom.
Nie, to jest 2 minuty czekania. Okej, no to robimy podwózkę.
Zabrałem im wóz strażacki, także jedziemy. Okej.
Hop.
Okej.
Dostarcz kontrakty. Kontakty.
Kontrakty.
Kontrakty, co?
Sam jesteś kontrakt. No. Opuść siedzibę.
Będziemy za taksi teraz robić.
Tak robimy teraz za taksówkarzy.
A gdzie oni teraz są zaznaczeni?
Tylko właśnie zastanawiamy się, jak tu wpakować na opresory MK2 albo jedynki.
Możemy w plastikowym worku.
No właśnie, ale w sensie, wiesz, jakiegoś gościa.
<laughs>
<laughs> A gdzie oni w ogóle są ci ludzie?
Nie wiem nawet. No, pewnie na drugim końcu mapy pewnie.
Niebieski kontakt jest. Ojejku, ale to faktycznie jest kilka kontaktów.
Ej, o, takie niebieskie ludziki w sensie masz na myśli.
Tak, no, te niebieskie ludziki tam
Ale oni
Dobra, lecę tam.
są.
są wszyscy w jednym miejscu chyba.
Tak, w jednym miejscu są, no. Tam śmigam.
Tak? Wszystkie w jednym?
Chyba tak.
Ej, dobra, spoko.
Zresztą lecę właśnie.
No to jak dolecimy.
Najwyżej polecimy tam na tym, na opresorka, zmieni się później na
<laughs> Dymi mi się opresor.
Tak.
rufianka.
Dokładnie. Zmienimy po prostu motocykl na inny, żeby można było nim po prostu ładnie, elegancko zapakować kogoś.
Ja muszę sobie kupić... A ciekawe, czy mogę wziąć tego. Mogę wziąć kłada.
Ej, bez pancerza to serio bieda jest, kurde.
Jak to?
No dziwisz się? Już dymisz się?
No.
O, pięknie.
O!
Parę razy przyziemiłem i kurde już są dymy. O, tu są te kontakty. Kurde.
Jak wy tam blisko jesteście w ogóle nich.
Jak to? Wydaje ci się.
MK1 nie taka wolna, kurde. No.
No ja latam w powietrzu, więc latam...
O, ja też jestem na miejscu, faktycznie.
Kurwa, co tu się dzieje w ogóle?
No mówię, że wy szybko jesteście.
Dobra, to podjedźmy tam do nich. Poczekaj, Bertbert, tam nie zabiera jeszcze nikogo. Tylko
Faktycznie jest ich, kurde, jest ich czterech.
jak to czterech?
No.
No czterech jest, nie widzisz kropek na po prawej stronie?
No, ale ja widzę to, wiesz, jedno na jednym.
Masz cztery kropki, a nas jest trzech, także zmaściłeś teraz, będziesz dwa razy
<laughs>
Elo byczki.
jechał.
Jak to cztery kropki? Jak mamy zabrać cztery? No to musimy wziąć chyba w takim razie autko jakieś. Chyba że oni tylko na motocykle będą dosiadać.
Elo byczki. No to są motocykliści, więc wiesz.
Myślisz?
Lewa w górę i te sprawy, no.
Ale tu są motocykle jakieś, zobacz, więc spoko, możemy ten jeden z tych motocykli zabrać po prostu.
Ej, no są faktycznie.
O, a ja wezmę tego szarego, o, na przykład.
Fajnie.
O.
Czekaj, a jak zsiądę? Aha, trzeba ten.
To ja sobie zamówię... Ej, ja mogę wziąć tego bagiego, czy nie?
Czekaj, o, pa, siada na mnie. Pa.
Ej, czekaj, on ten. On idzie za mną chyba.
Tak, tak, no bo on będzie chodził za tobą.
Ale czekaj, sprawdzę, czy można, kurde.
No nie, no to jest jednoosobowy opresor przecież.
Czy on tu wsiądzie?
O Jezu, Paveł.
Boże, dopiero co kupował i nie czytał. No co za...
Ziomek, wsiadaj!
No bo ja go i tak zaraz sprzedaję.
Nie, nie, oni chcą chyba jednak ten.
Nie, no muszę zamówić, kurde, tego.
Musi być motocykl. To czekaj, Bertbert, bo przecież no... Pojedziemy razem, nie?
Boże.
No.
Dobra, wezwij.
Musimy się osłaniać, jesteśmy na motocyklach, potrącą nas albo coś i będzie krzywda i w ogóle kuku i w ogóle.
Dawaj akumkę moją.
Pewnie i tak jeden z nich przynajmniej zginie.
Ty, ale jak zapakować tego? Jest jakiś motocykl, który będzie na przykład na dwie osoby, na trzy osoby?
A oni tylko wchodzą do motocykli?
No nie, nie ma takich.
Bo tu jest ziomek czwarty. Jak mam teraz to zrobić?
Ale do mojego auta nie chciał wsiąść.
O.
No. Musisz podjechać bliżej.
Ej, ziomek.
No podjedź bliżej, no przecież no co ty?
Pakuj się.
Co za gościu.
No pakuj się, draniu.
Dobra, chodź pojedziemy tak wiesz, tym, w szyku.
Ale poczekaj, gdzie on?
W krzyku.
Gdzie?
W krzyku mamy jechać?
A tam, dobra, to pojedziemy skrótem.
Dobra, jedziemy skrótem.
Jedziemy w krzyku.
W krzyku? Tylko
Oho.
Nara.
tak, żeby się nie wyrąbać najlepiej. Oho, zaczęło się, strzelają się.
Strzelają! Uciekam przed nimi.
Gdzie w ogóle jedziemy, bo nie zwróciłem uwagi.
3 km musimy pojechać.
No poczekaj, pojedziemy skrótem.
No widzę, że 3 kilometry, ale proszę cię, ale w którym kierunku? Weź się utopisz, stary.
Przed siebie najlepiej. Nie patrzyłem na kierunek, uciekam przed nimi po prostu.
Aha, okej. Kto stał z tyłu w ogóle?
Bertbert.
Tak?
No przecież mieliśmy skrótem jechać, dobra, nieważne.
<laughs> Tu są jakieś skróty w ogóle gdzieś?
<laughs> Okej. No właśnie skrótem jedzie w sensie...
No są.
Torami ściśnie.
Tak, torami pocisnął, więc ja też pojadę na tory.
Jak mu wyjedzie pociąg, to się zdziwię.
Jak to mówiłem, jedzie pociąg z daleka.
O nie!
<laughs> Żebyś nie zabił kontaktu, kurde.
Nieistotne, nie chciałeś tego wiedzieć, co zrobiłem.
No właśnie, nie rozwal kontaktu!
No już, to wstał, żyje jeszcze.
No. Jak to tak?
Żyje jeszcze.
Ej, ale Bertbert, tak wjeżdżasz w tunel, on jest taki ciasny.
Ale tu nie no przecież pociąg...
Zdążymy?
Najgorzej jak spotkasz pociąg na moście, to już jest po tobie.
A teraz mi się przypomina misja z San Andreas. Ta misja taka na tym, na Sancheza.
<laughs> Po złej stronie toru. Wrong side of the tracks. <laughs>
I to takie było po prostu...
Takie coś było?
O!
No przecież ta misja to jest jeden wielki mem, no.
Masakra. No. Ona jest chyba jakoś na początku tak naprawdę gry. Nie wiem, czy pamiętacie.
No tak.
Dajcie znać, czy pamiętacie tą misję.
Z Big Smoke'iem, który nie umie strzelać, no.
Tak, nie potrafi strzelać, gonisz pociąg i... Jakaś masakra po prostu, kaszana jedna wielka. A najgorsze było, jak próbowałem to zrobić na padzie, to już w ogóle.
To nie znam tych...
A właśnie ja sobie lepiej poradziłem na padzie niż na tym, no.
<laughs> Stary, wpadliśmy do wody. O nie,
No i...
No i kontrakt zmógł, no.
Powyskie.
ale mam ten... Bekę teraz.
Co za gościu, no.
Koleś pływa w wodzie ze mną.
Żeby się chłop nie utopił, stary.
Co za skie.
Gdzie on jest w ogóle? Ej, płynie z prądem.
Nie wiem,
<laughs> Co?
<laughs> O nie, wyszedł z wody jednak.
Ale to... A, no dobra.
Dobra, zamówię sobie jakiś inny pojazd.
nie z prądem.
<laughs>
Okej, dobra, pięknie, ja tu sobie drifciory robię.
Ej, czym jest Nightblade?
Znaczy skaczę, co ja gadam.
Nightblade? No, o kurde.
A wziąłem Nightblade'a, wziąłem sobie, okej.
Nie wiem, co to jest Nightblade. Nie pamiętam.
A, to moja furka. Ona jest jednoosobowa.
Aha, to jest Camaro.
Nie, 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 to jest mój ten.
Tylko wiesz, że on na motocykl dosiada tylko, nie?
Właśnie wsiadł na motor, on wsiadł na błotnik teraz ogólnie.
Co?
Czekaj, a tutaj w ogóle gdzie ja tu jadę, no?
Nie, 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 nie to... Ej, strzelają do mnie bardzo mocno.
Hop. No i bardzo dobrze.
I need help.
O, hop.
Kim są te ziomki, że kurde ich
Dobra, dostarczyłem. I teraz słuchajcie, muszę jechać po normalnie tamten kontakt. O, ty ziomu!
No musisz po niego śmigać tam ogólnie.
Pyk, poszedł. No, nie ma. Tam jakby co taki jeden leży. I on jest z tego. Uważaj na to, bo on tam krzywdzić będzie chciał.
już
Dobra, spoko.
Bert.
nie skrzywdzi nikogo.
Mówisz?
Ja już tam cisnę.
Bardzo dobrze.
Ja tu w ogóle jakimś lasem jadę, kurde, gdzie to jest?
Ja w ogóle tutaj muszę chyba te bieszczady ogarnąć tutaj, przejechać.
Zamów sobie tego, opresorka, poleć tam.
Chyba tak zrobię.
Będzie najszybciej.
Okej. W takim bądź razie duże pojazdy.
My się z Bertbertem...
Aha, bo mamy tych opresorów używać, kurde, ja się odzwyczaiłem w ogóle.
Posadka. Szparą. O. Dziękuję.
Proszę!
To za typiarz.
I tu jakiś kontakt jedzie. Aha, tu Skie, dobra.
Jakiś kontakt jedzie, sam przyjechał!
Jakiś kontakt jedzie.
Sam przyjechał!
<laughs> Nie! No serio?
Tak!
<laughs> Zsiadł z motocykla, czyżby?
Co się stało?
<laughs>
Boże. MK1 Be Like, kurde.
Bert, Bert, jak to mogłeś zrobić? <laughs> Patrzcie, jak Bert na
No.
Dobra, dostarczyłem go.
spadochronie leci. Ej, dobra, ja lecę może tym helikopterem jednak.
No. Boże, jakie dziadostwo.
Gang motocyklowy, który używa helikoptera po prostu, no bo...
Po prostu jesteśmy mobilni bardzo.
Słuchajcie, nie, ale te misje są specjalnie tak po prostu zrobione,
Żebyś, kurde, pomijał to wszystko.
żebyś, nie, żebyś po prostu latał przez pół normalnie mapy.
Ale w ogóle jaki jest sens robić cztery osoby, cztery kontakty na trzyosobową misję, nie?
No. No właśnie.
No bo słuchaj, to ma przedłużyć ci gameplay, tak?
No.
No właśnie tak nie do końca, nie rozumiem tego, dlaczego tak jest.
Nie, to po prostu jest tak, że na sesji publicznej, żeby ci się misja nie zaliczyła, bo zostawicie we trzech tego gościa, a jakiś gracz podjedzie i go
Tak, jednego tamtego...
Tak, jego
skasuje.
Tak.
skasuję, no dokładnie.
No.
Dokładnie. Ewidentnie o to chodzi.
Gdzie ty w ogóle, Bertbert, teraz jesteś?
Dobra, ja już dolatuję do ziomeczka, więc pomożecie mi go chyba transportować.
No, miałem używać opresora.
Ja tu chciałem Bertberta rozwalić, a to kurde zero przyjemności.
Ja ci tam zaraz, kurde, bo się tam wrócę. A nie, ja nie mam rakiet, ja mam tylko to działko.
Dobra, czekaj.
Hehe.
Dobra, spokojnie. O nie, tutaj nie mam motocykla, muszę wyzywać motocykl.
Wyzywać.
Prezydent, zwróć pojazd.
Ale tam chyba był jeszcze czwarty,
Pyk. Nie, nie, już nie ma.
Nie było, ja zabierałem swój, wiesz?
czy nie?
Dobra, zombie bobera wezmę.
Zombie Borber?
Chopperem?
Borberkiem jedziesz?
No a coś ty myślał? No przecież pewnie, że tak to jest.
Wiem, będę cię eskortował teraz.
Motocyklowy jest.
Będę cię eskortował i rozwalę cię przypadkiem.
Wsiadaj, ty piarzu!
O!
Ja nie chcę wsiąść.
Ej, co? Co jest?
Bertbert umiera?
A, no bo to jest jednoosobowy jest zombie bober.
Jeszcze nie.
No, czekaj, no to muszę zwrócić i muszę wezwać kolejny.
Ej, co się stało normalnie?
Co znowu zrobiłeś?
Coś bardzo dziwnego, kurde.
Weźmy Rufiana w takim razie.
Ja tu do...
A mogę tego gościa skasować, czy nie?
Nie, musimy go dostarczyć.
Możesz, kasuj go.
Musimy go dostarczyć koniecznie.
Kasuj go, Bertbert.
O, hop. Dobra, czekaj, bo wybuchnę, stary, jakbyś tutaj strzelał.
Bertbert, skasuj go.
O, i czemu rozważ mi tego?
No bo niepotrzebny ci jest chyba tutaj, nie?
W sumie możesz mieć rację. Dobrze, już jadę.
Kurde, jaki wytrzymały byk.
Lecę was skasować.
<laughs> Co?
Dobra, Bertbert, proszę mnie tu osłaniać. Okej, bo strzelają po mnie.
No nie mam rakiet, ja nic ci...
No ale to weź tam ten paluchem, tam wiesz, coś, no.
Ale nie mogę właśnie, mam tylko działko, kurde.
Jestem! Już wam pomagam.
O.
Uuu, przeskoczyłem.
Dobra, opresor...
To nie wpadnij do wody tutaj.
Ej, no bez jaj normalnie, co to za górka?
Opresor ich zdjął ich wszystkich.
O, dobra. O, wjechałem. Dobra, Bertbert. Możemy jechać.
Jezu.
Dobra, schowam skrzydła, będę teraz też motocyklem prawdziwym.
Schowaj skrzydła, tak. O, jest, przestraszyłem się, myślałem, że pociąg jedzie za mną, nie?
Wrum. <laughs> Prawie.
Bo wiesz, takie jakieś
Jezu.
Czy będzie go słychać, jak będzie
światełko.
Drzewo.
jechał?
Znak. Krzaki.
Oj, szybko się
Tutaj najważniejsze...
<laughs> Nie!
jedzie!
Jezu, co ty Skie robisz w ogóle?
<laughs>
Skie wyglądasz naprawdę, jakby to motocykl tobą kierował, a nie ty motocyklem.
Na miotle latał. Na miotle jakbym latał.
No ewidentnie. I to jak Hermiona.
<laughs>
Albo jak Ron.
I to był spadochron. O, ciekawe po co.
Tak?
Pewnie dla skoczków.
Żeby skoczyć.
Dla skoczków.
Dla skoczków, no. Dobra, elegancko jedziemy.
Dobra, na szczęście pociągu nie było.
No na szczęście pociągu nie ma na razie, ale kto wie.
Ej, tu jest pociąg. Nie, nie ma pociągu.
No jak leciałem ostatnio tym helikopterem tutaj, no to przed chwilą widziałem pociąg, był pociąg.
Gonią was, pomocy potrzebujecie na pewno.
Spokojnie, nie...
Lecę do was!
Rozwal wszystko na czerwono, co się świeci. Osłaniaj nas. No nie w tą stronę.
Du, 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 du. I w tą stronę.
To jest nieistotne.
Co za skie normalnie, napiszcie, co za skie.
To dobra, już lecę ich rozwalić. Zero zabawy z wami, ja nie wiem.
No proszę tam... Proszę ich tam wydymać,
Co?
No, a na mnie mówi, kurde, że
<laughs>
Oj, strzelają do mnie, strzelają do mnie!
wychwyci ich zaraz.
Źle to ująłem.
No strasznie źle, powiem ci szczerze. I ten tu, ten...
Po prostu znam cię i wiem, co robisz.
<laughs> Co? I ten tu gada, wytnijmy brzydkie słowa Bertberta, sam głupoty gada.
Bertbert chyba spadł.
No.
<laughs> Dobra, nie, słuchajcie, po prostu kawę piłem i wiecie, jakiś taki jestem.
<laughs> Ta.
No.
Oj, tak, byczku.
Byś mleka się napije się nie kawy, a nie.
<clears throat> No kawa z mlekiem, no to wiesz, to tak to później wygląda, no.
Tak mleko działa na ludzi, naprawdę.
No, niestety.
To jest wina mleka.
To za jakiś motocykl stoi na samym środku.
Nie ogarniam, nie znam.
Ja też nie wiem, co to może być. Dobra. Okej. Proszę bardzo.
O, to może w końcu będę mógł ten.
No. Siadaj stąd!
Czekaj.
Dostałem pieniążki. Czemu nie mogę strzelić do ciebie?
To za normalnie typiarz.
Czemu nie mogę strzelić? Skończyły się chyba rakiety.
Co ty gadasz?
O nie, rakiety mi się skończyły.
Dobrze,
Poważnie?
Uciekam od niego.
dobrze.
No i dobra, ale co ty, spokojnie, jesteśmy w klubie.
Uciekam od niego.
Chodź, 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 chodź tutaj jeszcze, bo...
Nie, bo ty... Nie, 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 ja wiem, co ty zrobisz, goń się.
Jak to?
I co jest?
I tak nie mogę cię rozwalić przecież, bo przecież jesteśmy w klubie, Skie.
Zaraz pewnie wyjdziesz z niego, znając życie.
Mówisz?
No, pewnie. Nie trafiłeś!
No i co z tego? Chodź tu!
<laughs> Nie ma!
Chodź tu!
Nie!
Ała, to mnie potrąciło!
Tak!
O rany, co za lipa!
Prowadź Avengera. Wyznaczony do likwidacji, co?
Ała! No
<laughs>
co za łobuz!
Co znaczy wyznaczony do likwidacji?
To jest...
Kto?
Ja.
A, no bo odeszłeś z klubu.
Aha.
Czego rozwalić?
No i dlatego. Trzeba rozwalić Bertberta! Skie, chodź tutaj.
Dawaj za nim.
Chodź tu, Skie, do mnie jeszcze.
Nie!
Poczekaj, weź mnie na ten.
Nie, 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 nie!
No co za typiarz!
Opresor nie ma dwóch miejsc, goń się!
O rany.
Dobra, moi drodzy.
Zabij Bertberta, co?
Gdzie to jest w ogóle? Nie, tak daleko to nie ma sensu. Dobra, moi drodzy, tym sobie jeszcze was kończymy. Dzięki za uwagę.
Dobra.
Trzymajcie się, hejos!
Ja go jeszcze rozwalę, czekajcie sekundę.
No nie, no kurde Boże, dlaczego się spada z tego motocykla co 5 sekund? Za dziadostwo.
Dobra. Odeślij. Dawaj mi opresora jeszcze raz.
I
Może się wyrobię w czasie jeszcze, żeby go rozwalić. 10 sekund. Bertbert nie...
nie mogę wejść do niego.
Bertbert, nie wychodź z sesji! Czekaj, Bertbert, może pieniążki dla ciebie będą.
Ale poczekaj, bo ja chcę zmodyfikować, jak już będę miał... Już mam mieć tego opresora, to przynajmniej no niech... No kurde F! Jest jakieś w ogóle tutaj do mnie strzelają jakieś...
O nie, rozwiązał klub drań.
Będzie na ten motor.
O nie, już nie ma tej misji najgorzej. A chciałem Bertberta potrącić.
No co jest? Nie, ten motor to idzie do strzału.
Co się stało?
Naciśnij E, aby wsiadać, aby wejść do Avengera. Wcisnąłem E, turbo doładowanie. Przyjebałem sobie głową w Avengera.
<laughs> Siema, Bertbert. Pomóc ci.
Nie, nie trzeba.
Może jednak. <laughs> A trzeba było nie kopać.
Co jest tam z wami? Co wy?
<laughs>